Cześć, w dzisiejszym materiale opowiem Ci, czym jest bycie wyzwaniem, dlaczego jest tak ważne w relacjach damsko-męskich, a także przedstawię Ci kilka mitów, które towarzyszą powyższemu zagadnieniu. Zapraszam. Pewnie nieraz zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy mężczyźni działają na kobiety jak magnes, nie robiąc przy tym tych wszystkich relacyjnych szpagatów tak dobrze tobie znanych. Albo kiedy twoja najlepsza przyjaciółka, która nie słynie z latania za mężczyznami, nagle traci głowę na rzecz gościa, który z pozoru niczym szczególnym się nie wyróżnia. No i właśnie tutaj dochodzimy do sedna sprawy. W każdym z tych przypadków zadziałał mechanizm bycia wyzwaniem, czyli sytuacji, w której ktoś dla kogoś staje się nagrodą. Co istotne, w relacjach często rozmiar nagrody nie jest wynikiem nominalnej wartości, jak to bywa w innych sferach życia. Tutaj czym jesteśmy większym wyzwaniem, tym nagroda staje się dla drugiej osoby bardziej okazała, a zatem myśli o niej bardziej intensywnie i jest gotów na więcej poświęceń. Przykład? Kiedy ludzie zaczynają się ze sobą spotykać na tym etapie poznawczym, to na horyzoncie może nawet nie być nagrody, ot zwykłe tempo rozwoju znajomości. Zatem co musi się zadziać? No muszą wystąpić pewne przesłanki, żeby cały mechanizm, mówiąc kolokwialnie, mógł ruszyć. Przesłanka numer 1. W jakimś stopniu kobieta musi być tobą zainteresowana. Przesłanka numer 2. Żeby kobieta była tobą zainteresowana, to musi w tobie dostrzec jakąś wartość. A o wartości stanowi nasza atrakcyjność. I tutaj należy wymienić dobry wygląd, wysportowana sylwetka, własny i atrakcyjny styl, charakter, poczucie humoru, sposób komunikacji, wykształcenie, intelekt, ciekawy i fascynujący świat, no i oczywiście zasoby i potencjał rozwojowy. I dopiero po spełnieniu tych dwóch przesłanek możemy w ogóle mówić o byciu wyzwaniem. No dobrze, wiemy, czym jest bycie wyzwaniem, kiedy może być aktywowane, to przejdźmy teraz do praktyki. Wymienię tutaj trzy przykłady z różnych etapów relacji. Numer 1. Etap poznawania się. Czyli poznajemy naszą figurantkę, widzimy, że jest zainteresowana i tutaj pauza. Zwykle na tym etapie to mężczyzna będzie napierał na kobietę, komplementował, inwestował swój czas, tak, żeby ją do siebie przyciągnąć. I zaznaczam, to nie jest tak, że mu się nie uda. Natomiast, żeby mężczyzna był dla kobiety prawdziwym wyzwaniem, to musi stanowić dla niej dużą wartość i jednocześnie nie być potrzebującym, być lekko niedostępnym. Chodzi o to, żeby taki mężczyzna wybijał się na tle tych wszystkich śliniących się gości, których ona doskonale zna i ona wie, jak oni się zachowają. I to wystarczy, tylko pamiętajcie, czynnik krytyczny, kobieta musi być wami zainteresowana. Numer 2. Etap zaawansowanej relacji. W związku też jest bardzo istotne to, żebyśmy dla kobiety byli wyzwaniem. Tylko tutaj w innych miejscach rozkładają się akcenty. Jeśli się stale rozwijamy, mamy ciekawe życie, przyjaciół, mamy swoją odrębną pasję i nie wisimy na kobiecie non-stop, to będziemy dla niej naturalnym wyzwaniem. Widać to bardzo często u schyłku relacji. Kiedy jedna strona się rozwija, robi karierę, a druga siedzi na tyłku i nic nie robi. Wówczas ta aktywna staje się dużym wyzwaniem, ale niestety działa to tylko w jedną stronę. Wówczas ta bierna, ta leniwa przestaje być atrakcyjna, czyli odpada jedna z powyższych przesłanek. No a jak do tego dojdzie, to niestety, ale możemy mieć kłopoty.
Numer 3. Etap rozstania. Na tym etapie jak w soczewce widać, jak ważne jest bycie wyzwaniem. Kiedyś, będąc w relacji dawno temu, stwierdziłem, że coś mi nie pasuje i odszedłem. Wówczas kobieta nie była dla mnie żadnym wyzwaniem, ale do czasu. Kiedy spotkałem ją po 7 miesiącach, zobaczyłem kogoś zupełnie innego. Top forma, pewność siebie i jakiś taki blask. No i co? No byłem pewny, że to kwestia czasu i się umówimy. I jakież było moje zdziwienie, kiedy dostałem odpowiedź odmowną. Wróciłem do domu i stwierdziłem, nie no, co się dzieje, czy ja chcę do niej wracać? No i co tu się wydarzyło? Po prostu dziewczyna stała się dla mnie niedostępna. W związku z tym stała się dla mnie wyzwaniem, a w następstwie tego stała się dla mnie nagrodą. No i tak to właśnie, panowie, działa. Mam nadzieję, że już mniej więcej wiemy, jak ten mechanizm działa, a teraz przejdźmy do mitów, które się wytworzyły w kontekście bycia wyzwaniem. I zaznaczam, to jest moja optyka i nie każdy się musi ze mną zgadzać i to też jest ok. Możemy się pięknie różnić. Mit numer 1. Bycie wyzwaniem jest czymś uniwersalnym. Uniwersalnym to znaczy, że zadziała w każdej sytuacji i ja się z tym kategorycznie nie zgadzam. Kiedyś pamiętam, jak ktoś radził, żeby po rozstaniu się nie odzywać, bo jak się nie będziesz odzywał, to naturalnie staniesz się dla kobiety wyzwaniem. I tutaj stawiam weto. Jeśli nie jesteś atrakcyjny dla kobiety, a kobieta nie jest w ogóle tobą zainteresowana, bo gdzieś w międzyczasie ta atrakcyjność zaryła o glebę, to prawda jest taka, że nic kompletnie się nie wydarzy. Równie dobrze możesz wyjechać na biegun północny, a ona będzie miała to serdecznie gdzieś. Mit numer 2. Musisz być bardzo niedostępny, żeby być wyzwaniem. No i mężczyzna po randce, po pierwszym spotkaniu bierze taką radę za dobrą monetę i przez tydzień w ogóle się nie odzywa. No i co? No i cisza ze strony kobiety. No a potem pytania. No ale przecież byłem niedostępny, więc powinien zadziałać mechanizm bycia wyzwaniem. Oszukali mnie. Musisz zrozumieć, że ty masz być lekko niedostępny. Bycie wyzwaniem nie polega na tym, że się zabunkrujesz gdzieś w piwnicy, odetniesz wtyczkę od świata i system będzie na ciebie pracował. W takiej sytuacji twoja niedostępność przerodzi się w imposybilizm i wówczas będziesz niemożliwym wyzwaniem, że tak to ujmę. Mit numer 3. Żeby być wyzwaniem, musisz olewać kobietę. Niektórzy myślą, że jak będą aroganccy, będą odpisywali po kilku dniach na wiadomości, notorycznie odmawiali spotkania i wykazywali zerowe zainteresowanie, to kobieta za nimi poleci, bo przecież będą dla niej ogromnym wyzwaniem. Nic bardziej mylnego. Kobieta uzna, że nie jesteście zainteresowani i przeskoczy, mówiąc kolokwialnie, na inny target. No chyba że jest zdesperowana. Mit numer 4. Musisz mieć hajs, żeby być wyzwaniem. I według mnie jest to spore uproszczenie, a w istocie nieprawda, dlatego że na atrakcyjność składa się wiele czynników, które są w stanie aktywować emocje, zainteresowanie, co finalnie przekłada się na bycie wyzwaniem. Nie musisz mieć walizek pitosu, żeby zakręcić w głowie kobiecie. Pamiętaj, że bardzo często kobieta nie wie, jaki jest twój status ekonomiczny, na samym początku oczywiście, a wartość, którą dla niej stanowisz, może być w zupełnie innym miejscu. Oczywiście posiadanie ułatwi sprawę, ale raczej na tym późniejszym etapie. No chyba że mówimy o kobietach od początku polujących na sugar daddy, ale to wiadomo, tam nie ma żadnego wyzwania, emocji, jest pewnego rodzaju układ, choć strony mogą twierdzić inaczej.
Także moi drodzy, jak widzicie, bycie wyzwaniem jest szalenie istotne w relacjach, ale trzeba z tego mechanizmu umiejętnie korzystać. Za jakiś czas zrobię materiał z tego, jak być wyzwaniem i skupię się na konkretnych przykładach z życia i będzie tego, podejrzewam, sporo, ale na ten moment wszystkim dziękuję za uwagę i życzę dobrych i spokojnych świąt w gronie najbliższych. Pozdrawiam, Antek.